Kilkakrotnie już używałem sformułowania środowisko pracy ze sztuczną inteligencją. O co tutaj chodzi? Szybkie wyjaśnienie. Ja uważam, tak jak już wspominałem wcześniej, że prompt engineering nie prowadzi nas donikąd w dłuższym okresie. Uważam, że należy stworzyć własny system do pracy ze sztuczną inteligencją, tak, żeby łatwo można było ją zasilać informacjami, które wiesz tylko ty, które z faktami, które znasz tylko ty lub kontekstem, który znasz tylko ty i nigdy nie pojawi się on w internecie ogólnodostępnym i wtedy otrzymujesz rzeczywiście odpowiedzi, które adresują bezpośrednio twoje problemy. To, co jest dla ciebie największym wyzwaniem, największym zmartwieniem i dzięki temu dostajesz bardzo dobrze sprofilowaną odpowiedź. Środowisko pracy, które ja proponuję i będziemy go razem tworzyć, składa się z trzech elementów. Na dole mamy model czterech kroków, który już poznałeś, czyli Listen, Implement, Flow i Evolve. Słuchaj siebie i otoczenia, decyduj i wdrażaj, uzyskuj płynność i efektywność w działaniu i bądź gotowy na zmiany. Drugi element to jest stworzenie magazynu Twojej wiedzy i ja tu polecam stworzenie tak zwanego drugiego mózgu, cyfrowego drugiego mózgu i pracą metodą code. O tym będzie za chwilę. Chodzi o to, żebyś miał prosty system, gdzie możesz gromadzić informacje, które są dla ciebie ważne, dotyczące twojego życia, twoich projektów, twoich relacji, twojej rodziny i w prosty sposób, jeżeli tylko chcesz i jesteś gotowy jakby powierzyć je sztucznej inteligencji, wyeksportować, żeby nadać właściwy kontekst zadawanym pytaniom i poleceniom sztucznej inteligencji. I w tej piramidzie na samej górze dopiero są narzędzia sztucznej inteligencji, czyli ten zestaw podstawowych narzędzi, który pozwoli Ci wykonywać właściwie wszystkie funkcje, które dzieją się w życiu, od zarządzania budżetem, po publikacje w mediach społecznościowych, po tworzenie zdjęć, podsumowywanie dokumentów, wyszukiwanie, tworzenie, odpowiadanie na automatyczne maile i wiele, wiele innych rzeczy, o których będziemy mówić. Tylko co jest ważne, w tym kursie ja nie chcę Cię uczyć, jak zadawać jakichś dobrych haseł, żeby dostać sprytną odpowiedź. Bardziej mi chodzi, żebyś miał system, który działa w momencie, kiedy potrzebujesz i ten system wspiera Cię w pracy tak, żebyś znalazł zawsze najlepszą odpowiedź na te pytania, czy stworzył to, co Ci jest potrzebne w takim formacie, w jakim chcesz to wykorzystywać dalej.